Jezus powiedział do swoich uczniów: Kto wam poda kubek wody do picia, dlatego że należycie do Chrystusa, zaprawdę powiadam wam, nie utraci swojej nagrody. A kto by się stał powodem grzechu dla jednego z tych małych, którzy wierzą, temu lepiej byłoby kamień młyński uwiązać u szyi i wrzucić go w morze. Jeśli zatem twoja ręka jest dla ciebie powodem grzechu, odetnij ją. Lepiej jest dla ciebie ułomnym wejść do życia wiecznego, niż z dwiema rękami pójść do piekła w ogień nieugaszony. Jeśli twoja noga jest dla ciebie powodem grzechu, odetnij ją. Lepiej jest dla ciebie chromym wejść do życia, niż z dwiema nogami być wrzuconym do piekła. Jeśli twoje oko jest dla ciebie powodem grzechu, wyłub je. Lepiej jest dla ciebie jednookim wejść do Królestwa Bożego, niż z dwojgiem oczu być wrzuconym do piekła, gdzie robak ich nie ginie i ogień nie gaśnie. Bo każdy ogniem będzie posolony. Dobra jest sól, lecz jeśli sól smak swój utraci, czymże ją przyprawić? Miejcie sól w sobie i zachowujcie pokój między sobą. Kochani, te czytania dzisiejsze, one właściwie podejmują to, co jest głównym wątkiem Ewangelii i co się cały czas, o czym cały czas trzeba pamiętać, gdy się czyta Ewangelię. Mianowicie jest jakimś takim przeciwstawieniu tego, co należy do porządku tego świata i jest związane z układami, sprawami, zasadami, które tutaj są respektowane, weszły w zwyczaj, a tym, co należy do Królestwa Bożego. Pomiędzy tymi dwoma rzeczywistościami jest jakaś przepaść. Ewangelia mówi o tym w sposób tak drastyczny. Pan Jezus używa takich porównań drastycznych. Jeżeli twoje oko jest powodem dla zgorszenia twojego grzechu, to wyłub je. Oko jest czymś, co dla nas w życiu jest niezmiernie cennym. Właściwie jedno z najcenniejszych w ogóle rzeczy, zmysłów, które mamy. Wzrokiem odbieramy jest tam 80% wrażeń i ono jest zasadniczym zmysłem, dzięki któremu jakoś jesteśmy w stanie chodzić, komunikować się z innymi i tak dalej. To jest absolutnie coś fundamentalnego. Pan Jezus mówi, jeżeli oko jest dla ciebie powodem grzechu, wyłub je. Dlatego, żeby lepiej ci wejść do królestwa bez tego oka, niż pójść z tym okiem do piekła. I podobnie z ręką czy z nogą daje takie porównanie. Nie chodzi o to, żeby to fizycznie robić. Nie o to chodzi. Chodzi o podkreślenie tej Nieporównywalnej zupełnie różnicy. To życie na ziemi jest nam dane jako pewien czas, ja bym powiedział, jako szkoła, jako warsztat, w którym my mamy wypracować, a właściwie wybrać siebie, wybierając dobro, prawdę i miłość, wybrać siebie. Ale możemy pójść niestety za namiętnościami, za tym, co na tym świecie uchodzi za ważne, znaczące i tak dalej. Możemy stchórzyć, przelęknąć się, gdzieś się próbować chować, w ten sposób tak naprawdę stracić to, kim jesteśmy. I wtedy przegrywamy całe to życie i niestety nie osiągamy tego, o co chodzi w życiu. O co chodzi? A chodzi zawsze o to, żebyśmy ostatecznie przeszli do tej nowej rzeczywistości, którą nam Pan Jezus przynosi, do której nas zaprasza i do której chce nas przyjąć. Zmartwychwstając nam daje jakby taki snop światła na tą nową zupełnie rzeczywistość. Ona nie była taka oczywista w Starym Testamencie. Bardzo późno dopiero pojawiła się nauka o zmartwychwstaniu, a też jeszcze Żydzi dyskutowali, czy jest, czy nie ma i tak dalej. Kłócili między sobą się na ten temat, a już zupełnie nie bardzo wiadomo było, na czym ono polega, to zmartwychwstanie, zmartwychwstanie ciała. Ale Pan Jezus to bardzo wyraźnie pokazuje tą absolutną rozbieżność. I z jednej strony mówi jednocześnie o tym, że tutaj na ziemi, tu w tym doświadczeniu, w tych relacjach, w których jesteśmy, każdy gest miłości, jako miłości odnosi się bezpośrednio do Niego i odnosi się do naszego wyboru Królestwa Bożego. Kto wam poda kubek wody do picia, dlatego że należycie do Chrystusa. Zaprawdę powiadam wam, nie utraci swojej nagrody. Oczywiście chodzi o tą nagrodę przyszłą. A jednocześnie kto jest powodem grzechu jednego z tych braci, to lepiej, żeby mu uwiesić kamień młyński u szyi, wrzucić go w morze, niż żeby to zrobił. To znaczy czeka go straszny los w życiu dalszym. To jest bardzo mocne takie podkreślenie, że najgorsze nawet doświadczenie wiążące się z tym życiem nie ma się w żaden sposób do tego, do czego my ostatecznie dążymy i idziemy. Ale już tu, w tym doświadczeniu, w tym życiu dokonuje się nasz wybór, faktyczny wybór. Tak Pan Jezus mówi na przykład w tych błogosławieństwach. Kiedy mówi błogosławieni jesteście, kiedy was prześladują, kiedy mówią wszystko złe ze względu na mnie, cieszcie się, bo wielka jest wasza nagroda. Ale już jesteście błogosławieni w tej chwili, bo w tej chwili wybraliście to Królestwo Boże. Potem, kiedy mówi o sądzie ostatecznym, coście uczynili jednemu z tych najmniejszych, mnieście uczynili. I w związku z tym macie ze mną udział. To jest do tego stopnia, ale to się dokonuje tu, w tym życiu, teraz. To nie jest tak, że my tutaj jakoś tam sobie żyjemy i przez jakieś tam różne Działania na przykład przez jakieś ofiary, jakieś poświęcenie się czemuś, czy przez modlitwy, czy cokolwiek innego, czy jakieś dedykowane mszę świętą, czy coś, zyskujemy sobie jakąś punktację, żebyśmy się dostali do nieba. Ale to dotyczy zwykłych naszych czynów, które odnoszą się do zwykłego życia. Podanie kubka z wodą nie ma nic wspólnego na przykład z liturgią, czy z modlitwą osobistą, czy z ascezą. Jest po prostu zwykłym gestem takiego miłosierdzia, szacunku do drugiego człowieka, takiego wychylenia się w stosunku do niego. To się rozstrzyga w życiu. My całym życiem swoim idziemy do Królestwa i w tym życiu, takim jakim żyjemy, wybieramy to Królestwo. Cała liturgia, modlitwa i tak dalej są tylko potem wyrazem i pogłębieniem tego, co się w życiu dokonuje. Na mszę świętą my z tym wszystkim, co czynimy, przychodzimy po to, aby Pan Jezus to zechciał uświęcić, pobłogosławić i uczynić z tego naszym narzędziem, czy naszym środkiem do bliskości z Nim, do osiągania właśnie Królestwa Bożego. I stąd właśnie w Mądrości Syracha już to jakoś zapowiada. Nie polegaj na swych bogactwach i nie mów, one mi wystarczą. Nie wystarczą. Przemije postać tego świata i te bogactwa tego świata też przeminą. Nie daj się uwieść żądzom i sile, by za zachciankami swego serca. Wszystko się kończy. Te przyjemności, których zażywasz teraz, też się skończą. Natomiast pozostaje to spotkanie z Bogiem. Gdy Bóg zapyta o to, coś uczynił. Czy wybierałeś w swoim życiu życie w miłości, a tym samym wybierałeś Królestwo Boże, tak czy nie? W tym życiu dokonują się te wybory. Ten wybór Królestwa Bożego już jest obecny w naszym życiu takim, jakim jest. I tylko w tym kontekście nasza modlitwa, nasz udział w jakiejś ofierze, jakiejś posty ewentualnie, czy inne działania nabierają właściwego sensu i rzeczywiście nas wprowadzają w jedność z Bogiem. Jeżeli poza modlitwą, poza liturgią nie ma takiej zwykłej ludzkiej życzliwości, miłosierdzia do innego, jest to wszystko puste. Musi być jakaś harmonia między jednym i drugim, tylko wtedy cała liturgia, cała nasza modlitwa osobista, a także wszystkie gesty nabierają właściwej orientacji, właściwego uporządkowania, którym my uzyskujemy już tutaj doświadczenie Królestwa Bożego, mimo tego, że czasami właśnie to będzie przechodziło przez cierpienie, przez odrzucenie, przez wyśmianie przez ludzi i tak dalej. Tak to Pan Jezus wyraźnie o tym mówi i tak to rzeczywiście w doświadczeniu ludzkim jest.